Siemano, witajcie, z tej strony Sergiusz i, i, i w dzisiejszym odcinku pokażę wam trzy proste triki z rakietami i impulsami. A więc pierwszy to jest jeden z najprostszych. No lecimy sobie tak, impulsem się odbijamy, no i wysyłamy rakietę. Jeden z najprostszych trików. Robimy dziób i dziób. No i tak zabijamy.
No i tak zabijamy.
Drugi trik natomiast to odbijamy swojego przyjaciela
Drugi trik. Odbijamy swojego przyjaciela.
i z daleka go bombiamy po prostu. Mega prosty trik dosłownie. Odbijamy go, żeby nic nam nie zrobił i napieprzamy. Jezu!
Mogę to lepiej.
Dobra. I trzeci trik.
Trzeci trik.
No to budujemy się, robimy ogromną dziewięćdziesiątkę. Okej, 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 okej.
Okej, okej, okej.
Zejdź na dół. No i spamimy, jak się za mocno będzie... Melting Snow, buduj się.
Melting Snow budzi się.
Jak za mocno się będzie budował i nie jesteśmy w stanie go zastrzelić, to możemy ostatnią pierwszą metodę, czyli tak i tak po prostu.
Ja to robię, ale tak.
I z drugiej miejscówki strzelać. A więc to były trzy triki i nara.
A wyrzucisz mi kogo odbijania się?
Nie wiem, to były trzy triki, nara. Uuu.